Okej. Siema, siema, z tej strony GoodHyper i dzisiaj wraz z moim kolegą będziemy nagrywać sobie nową serię PayDay. Może się przywitać.
Oczywiście dzień dobry, robimy to, przepraszam, ale po raz drugi, bo GoodHyper nie miał włączonego w programie do nagrywania połączonego Paydaya.
No, bo PayDay coś tam zwalił, nie dało się tego nagrywać, wszystkie inne działały oprócz tego. Ale teraz jest wszystko ok, ściągnąłem sobie aplikację. No to teraz widzicie, na risku mamy prawie najlepszy risk i gramy Jewelry Store. No, więc zobaczymy, jak to wyjdzie.
Tutaj przygotowania już były profesjonalne.
Tak, żeby później Was nie nudzić, przypominam, że o zostawieniu suba z dzwonem, łapki w górę. No i tak, jakiś może być miły komentarz.
A o konkursach powiemy na końcu odcinka, żebyście do tego końca zostali.
Dokładnie. Okej, to zaczynamy. Co robimy? Co robimy? Gdzie są ochroniarze ogólnie? Tak trzeba zacząć.
You go ahead.
Ej, w środku nie ma ochroniarzy, są tylko na zewnątrz.
Consider me the
O? Serio?
No, chyba że zaraz to jakiś wejdzie, no ale nie wiem.
Czekaj, no to...
Dobra, ja wychodzę, poczekaj. Zakładam maskę.
O, tu...
Make things
Co, faktycznie. Ja też założę, dobra, ja też założę.
Oczywiście rozumiem, że mogą was nudzić takie misje na cicho, bo to jest jednak misja.
Vamos, pistoleros.
Czemu tam idzie cywil? To mi się nie podoba ten cywil stojący przy koszu na śmieci.
Ej, oni mają pancerz jakiś.
No to ja skropnę go.
Nie, poczekaj, nie, nie kropnij. O, fakt, dobrze, dobrze, myślałam, że
Za późno.
This might actually be the world's most
przy oknie, bo tam jest
Nie.
boring job.
typiarka. O kurde, ty, ale widzie...
Oczywiście piszcie w komentarzach, czy chcecie misję na głośno, czy na cicho. My szczerze wolimy na cicho, bo one są spokojniejsze.
Są lepsze, fajna jest taka satysfakcja, gdy zabijasz typa i nikt nie może cię zobaczyć. To jest takie satisfying.
Satysfakcja. Otwórz wszystkie okna, żeby było jak do ucieczki, jak potem będzie.
No, dobra, ale tam uspokajamy tych tam, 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 tych tam?
Tamtych, tam, tam, tam nie.
Jak to nie? Ja bym uspokoił ich.
O, to nie widzą mnie, halo.
Dobra. Siema.
Hey, down!
Down, idź na dół.
Down.
Down!
Na dół powiedziałem, no gościu. Weź się ogarnij. Dobra. Bierz go za ladę.
Come with me.
Follow!
It's secure. Come on.
Follow!
Widzicie? Czyli tutaj jest, że ogarniasz tych, że nikt cię nie może zobaczyć, bo inaczej wezwą Detriska, a na Detriziku są takie trudne wszystkie, kurde, te misyjki,
Come on. That's right, stay still.
Nie wybijamy szyby, czy nie?
wszystkie.
Poczekaj, sprawdzę.
No wybijaj, no i no spokojnie wybijaj.
A, nie słyszę.
Bierz.
Oczywiście robimy to w dwójkę. Jeśli chcecie większy skład, no to też piszcie, mamy większy skład. Tylko będzie ciężej jakby się połączyć, żeby wszystkich było dobrze słychać.
Ale czego dla was nie zrobić, nie? Wszystko da się wszystko.
No dla ukochanych widzów wszystko.
O kurde. Ty, co to jest?
Secure.
No paczuszka, no.
Jakiś pakiet podniosłem, paczuszka. A to się hajs dodatkowy dostaje?
Czekaj, bo ja to... Tak.
Ej, czekamy na niego.
Mam cichego...
Ile to minut się otwiera? Ja cię, dobra.
Wiesz co, ja bym poszedł już ich ogarnął wszystkich, a
Ej, poczekaj, ja ogarnę. Ja się boję, że właśnie będą chodzić tam na tym, na podwórku.
tu nic nie ma. No ja wiem, no ale to ogarnie. Na Ukraine Dropie jest o tyle lepiej, że...
Dobra, dobra. Wchodzimy? Ile masz tych?
Na Ukraine Dropie jest o tyle lepiej, że tam jest taki przycisk, żeby zasłonić żelot.
Dobra, robimy.
Get down.
Dobra, gleba, gleba,
Get down on the ground.
Hit the
gleba, gleba.
Down.
floor now. Down.
On the ground.
O nie, o nie.
And stay down.
Stay where you are.
Dobra, wszystkich, wszystkich,
O kurde.
Stay put.
wszystkich.
Nie, dawaj, bo oni coś zauważyli.
O nie! Typo przez okno patrzy, no ty nie wierzę.
That's right. Don't move.
Patrz to.
A widzę, widzę.
Aha, on sobie coś kupi.
Widzę, dobra, dobra, puść go, puść go, puść go, Krystian.
Aha, okej. Dobra, gleba.
Dobra, teraz.
Down.
Nie, ten drugi na
Down.
Down on the
O
zewnątrz jest.
ground.
kurde.
Dobra, szybko ogarnij tych tutaj z przodu.
Yeah, fuckwit. I should just kill you based off your stupid doggy.
Nie mam kabli. Ty też nie masz.
O kurde.
Stay down.
Dobra, trzeba ich kropnąć.
O fuck!
Co żeś zrobił? Nie miałeś cichego broni.
Przerąbaliśmy.
O nie, a tam jest typo, do którego chyba nie dojdę.
That's right. Don't move.
Ej, dlaczego?
Albo dojdę.
A oni usłyszeli kropnięcie pewnie.
Aha, 17k za cywila. Nice. Jeśli oczywiście będzie słabo.
Dobra, na razie nikt nie dzwoni. Ty, oni nie dzwonią na razie.
No bo są na ziemi, uspokojeni jakby. Jak dasz im się ruszyć, to ci zadzwonią, ale jak się nie dasz im ruszyć, to nie ma
Dobra. Nie pa...
Hit the floor.
szans.
Ej, bo oni stoją, ten gościu w ogóle...
Down.
What the... Ej, bo ja mam tutaj tego nowego SCP-ka.
Dobra, kropiemy ich, bo nie ma sensu. Dawaj te.
No, a co robię tymi moimi shurikenami?
I wyrzucaj za ladę. Hubert, że stracimy, ale dużo zyskamy.
No, to na pewno.
Ja się boję, bo mój, kurde, mój... Tak pistolet, wziąłem sobie, kurde, digla. To ja nie wiem, co to jest w sumie.
Aha, no to gratuluję, Diggle.
Bez tłumika.
Tak, Diggle. Aha, super.
Ale jak sądziłem, że mam trzy, to chyba łuk jest już cichszy, nie?
Tak, ale tutaj mnie mamy problem, bo tam jest ciało, którego się nie da przenieść, bo jest na końcu mapy.
Nie mam body bagów.
I placed a body bag case here.
Oczywiście, przepraszam.
Serio się nie da przejść?
Przepraszam wszystkich ludzi, którzy nie lubią scen dramatycznych.
Ale tak trzeba niestety.
I jeśli to pójdzie na YouTube'a, a tu będzie bardzo słaby dźwięk, to nie hejtujcie, bo nie wiem jeszcze, jak to będzie, bo pierwszy raz jakby nagrywamy wspólnie i nie wiem, jak to będzie potem.
No już raz na telefonie Co jest? Dlaczego ja nie mam bodybagów?
Na telefonie już była jedna próba i nie wyszła, bo mnie w ogóle nie było słychać, a poza tym był cały czarny ekran i przepraszam te 5 czy tam 10 osób, które to oglądnęło, bo sprawdzałem.
No, ja też. Więc proszę tutaj się...
Widziałem, nawet były dwa komentarze, ale oczywiście Szymon widzę, że ma dobrych widzów i nie ma tam hejterów.
That's right. Stay still. Come with me. Down. Follow me.
A więc dziękuję że za uczciwość, za tak jakby...
Come on.
Ej, w ogóle drill się zepsuł, teraz tak patrzę.
Aha. Oczywiście
11 sekund do drilla.
brak hejtu. Kara hejtowania będzie ukarana permanentnym banem na pisanie tam komentarzy.
Nie no, hejtować to nie hejtujcie, bo to wiecie, zawsze...
No to nie jest
Jak jakiś
Follow me.
miło, tak?
Down.
miły komentarz zawsze napiszecie, to...
Get down, chingado. Follow me.
To jest miło, a jak będzie hejt, no to tak niezbyt przyjemnie. Czemu te babki wyglądają identycznie?
Come with me.
Ej, ona się zepsuła.
Follow. Come with me. Come on.
Dobra, ja tam miałem cywila, który się popsuł i mu głowa latała.
Down on the ground. Down.
Siadaj tu. Dobra.
A i tak, kwestia odcinków. Odcinki postaram się robić 10-minutowe, jak widzicie, sama taka łatwa, bo to jest łatwa misja. Tak, bo to jest łatwo ogarnąć wszystko.
No.
Taka łatwiutka misja na cicho zajmuje no z 10 minut bez problemu. Są odcinki u innych youtuberów, możecie zobaczyć. Godzinne z jednej misji. Tu nie zawsze się udaje za pierwszym razem, ale
Tylko że godzinna misja, znając was, to by... I znając mnie, to by... Znaczy, ja tam nie mam z tym problemu, ale jak wy byście to oglądali, to znając was, moich widzów, którzy oglądają, przewijają, wszyscy tak prawie robią.
zanudziłoby to po prostu. Dokładnie.
Więc to nie miałoby sensu.
Nawet ja tak robię, jak oglądam inny.
Jak lepiej jak jest 10-minutowy, przewinie się, zobaczy jakiś fajny moment, zostanie się.
Dokładnie. I piszcie w komentarzach, czy chcecie półgodzinne odcinki, czy 10, czy tak, bo możemy zrobić tak, bo my możemy naprawdę nagrać 3 odcinki 10-minutowe i dwa mieć na zapas.
That's right. Don't move.
Oczywiście nie od razu, tylko bo też jest szkoła, tak? Jeśli oglądacie to w dniu premiery, to szkoła już się zaczęła, więc ten.
I ogólnie te misje musicie wziąć pod uwagę, że się kończą te takie 10-minutowe, że one się kończą po prostu i...
My staramy się naprawdę, co to było? A.
O kurde, coraz więcej tych mamy.
Dobra.
Tych.
Dobra, ja już zgarniam wszystko do tego dodatku.
Dobra, już zgarniaj.
Oczywiście to jest akurat łatwa misja, my już to robiliśmy nieraz, już na tym nawet nieudanej nagrywce nam się to udało zrobić. Ale oczywiście nie poszło to. Chcieliśmy jeszcze zrobić wtedy tam go banka, ale wyszedł fail, bo słabo mieliśmy security room, ale oczywiście nie zwalam na to.
No dokładnie.
Jak chcecie, to możecie właśnie tego... A nie, już nie ma. Chciałem powiedzieć, że <laughs> mogłem sobie oglądać tego, taki ten filmik na cały czarny dla niewidomych.
No już nie ma. Usunąłem, bo nie ma sensu czarnego odcinka, bo powiedzą, że będziecie mówić, że jestem debilem i wstawiam puste odcinki, a tak nie jest. Od razu je usuwam po wstawieniu.
A Hyper, jakby ci to powiedzieć, ja ten odcinek nadal mam w historii.
<laughs> Ale nie możesz go chyba oglądać szczerze. Nie wiem.
Mogę.
Serio? Ej, dobra, to już chyba wszystko, nie?
No.
A nie, jeszcze jeden pakiet jeden jest.
Jeszcze jedna paczka. Gdzie to jest jeszcze?
Ty.
Ty. Nie gadaj, że się mam popsutą misję.
Nie gad.
To szukaj tu. <gasps> Mam to, dobra.
Dobra, masz?
Włożyłem to jedno tam, co nie. Jak zrzucałem <laughs> szybko.
Dawaj.
Dobra, idź zobacz, czy jeszcze... A, dobra, zobaczę.
To idziemy? Czy jeszcze coś robimy?
Zobaczę, czy jeszcze wszystko.
Stay put.
Jest jeszcze jedno.
Follow me.
Nie hostage, hostage ty nagrywam.
A tak, faktycznie jest. Masz już to, masz już to.
Weź jeszcze bodybaga.
Co?
Bo tak.
Tak wziąć? O tak?
No, nie. No tak, żeby sobie był, no.
No to już tylko to mnie tak O, co?
Po prostu.
Loot secured 200 tysięcy. Nice.
No tak, bo im więcej, tym...
Okej. Dobra.
No.
No i właśnie. I jeszcze przed zakończeniem tej krótkiej misji 10-minutowej chcieliśmy wspomnieć o tych konkursach. To ty może, Chris, jako gość.
Tak, bo na tamtym odcinku były tak zwane konkursy, lecz nie widzieliście ich, no powiedzmy, bo kto by chciał oglądać tamten odcinek do końca, tak? I tak, mamy konkurs na 10 łapek w górę. Na 10 łapek w górę będziemy się dla was męczyć i nagramy dwugodzinny live, tak?
To już obojętnie z czego. Może być Fortnite, PayDay, CS, co chcecie, nie?
Tak, co chcecie, to jest, piszcie po prostu. Na, poczekaj, daj mi, co tam było dalej?
Ale dużo tego expa dostaliśmy.
Na 20 łapek ty miałeś coś robić.
Nie, na 30 łapek powiedzmy kupuję upgrade do Paydaya, czyli kupuję dodatek.
Nie, to było na odwrót. O, tutaj.
O,
Ja na ten GoodHyper, o, Armory.
GoodHyper na 20 łapków kupuje dodatek do... Dobra, dajmy na to 25 łapków, on kupuje dodatek do Paydaya.
Okej. Dobra.
A na 35, dajmy 35, bo to jest bardzo wysoki próg, na 35 łapek w górę ja zakładam swój kanał.
Dokładnie, więc wtedy i Chris będzie miał kanał i ten. I ja. Dokładnie.
I będziecie widzieli, jak to u mnie idzie, jak to u niego idzie.
Ej, gdzie tutaj otworzyć te sejfy, co? Bo jestem...
W itemy tam masz.
Gdzie tu masz items? Gdzie masz items?
No items, no.
Nie ma tego.
No jak nie ma?
W inventory?
Musi być.
W inventory?
Tak, inventory to masz. Nie, to musisz wyjść w ogóle z tego.
A, dobra.
I tam masz Steam Items.
A, widzę.
No to jeszcze...
Steam Inventory. Okej, to jeszcze na koniec odcinka otwieram sobie sejfik.
To jeszcze...
O.
No oczywiście to jest
O, tutaj fajny skin można ogólnie I skurwa! Ajajaj, Desert Armor.
tak samo jak nasz kolega.
Aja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 j.
Ja w ogóle też mam armor, ja mam taką tą ładną palmę taką. Hot meme. Taką różową.
No.
No i tak, no i tyle mieliśmy wam do zainformowania. I mówię, jeśli chcecie więcej odcinków, zostawcie łapkę w górę.
No.
Nie, nie będę.
Suba, subskrypcję z dzwoneczkiem i piszcie w komentarzach chcemy więcej.
Tak. Więcej.
Dobra, to dzięki za oglądanie. Cześć, pa pa.